Aloha dziewczyny, cześć, witam Was serdecznie na Stosunkowo. To ja Maxi, dzień dobry. Słuchajcie dziewczyny, dzisiaj zabieram się za pytanie, które słyszę bardzo, bardzo, bardzo często. To jest jedno z najbardziej nurtujących nas pytań po rozstaniu z osobą toksyczną. Czy on zrozumie? Czy będzie tęsknił? Czy w jakiś sposób będzie przeżywał to, że mnie stracił? Spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie, dziewczyny. Zapraszam. Żeby odpowiedzieć na pytanie tytułowe, musimy zadać sobie kilka pytań dodatkowych. I e, najważniejszym z tych pytań będzie pytanie, po co wchodzisz w relację? Bo widzisz, różni ludzie wchodzą w relacje z różnych przyczyn. Ty szukasz miłości, koneksji, szacunku, zaufania, wsparcia, poczucia bezpieczeństwa. I za tym też po relacji z toksykiem tęsknisz, bo to widziałaś w relacji albo chciałaś to widzieć, żyjąc poniekąd w zaprzeczeniu tego, jak bardzo było źle, żyjąc nadzieją, że przyjdzie taki dzień, że w końcu to dostaniesz, że zapracujesz na to. W pewnym momencie on zobaczy, jak dużo inwestuję, jak dużo z siebie dałam, jak bardzo go kochałam. Więc poniekąd możemy powiedzieć, że te relacje bardziej funkcjonują tylko i wyłącznie w krainie nadziei i wyobraźni jako relacja zdrowa. I chcemy wierzyć tak bardzo, że pozostajemy z tym człowiekiem w totalnym zaprzeczeniu tego, jak jest. To jest po naszej stronie, to jest to, po co my wchodzimy w relację i za czym tęsknimy. Natomiast osoba toksyczna wchodzi w relację z przyczyn egoistycznych. Ta osoba na każdym kroku chce poczuć się dowartościowana twoim kosztem. Ta osoba cię wykorzystuje. Więc zobaczcie, jak, jakie to są dwa światy. Po co my wchodzimy w relację i po co wchodzi osoba toksyczna w relację. Nie jest to żadnym sekretem i słuchajcie, to jest absolutnie naturalne i normalne i każdy z nas ma tak samo, że po rozstaniu mamy na ego siniaki, mamy obniżone poczucie własnej wartości i to jest dokładnie ta przyczyna, dla której chcemy dowiedzieć się, że nasz toksyk za nami tęskni, myśli o nas, że nie może przeżyć tego rozstania, bo to też świadczy o tym, że my jesteśmy wartościowe. W naszym oczywiście wewnętrznym monologu, tak? Szukamy tego dowodu na to, że byłyśmy wartością. Natomiast pytanie e, tytułowe brzmi, czy toksyk za nami będzie tęsknił? I teraz, jeżeli wartości, których szuka toksyk w relacji, to jest dominacja nad tobą, to jest kłamanie ciebie po to, żeby się dowartościować z samego faktu, że łykasz te kłamstwa. To jest wykorzystywanie ciebie pod każdym względem. Mówimy tutaj o wykorzystywaniu seksualnym, finansowym, budowaniu się na tobie poprzez krytykowanie ciebie, poprzez karanie ciebie Ignorowaniem. Tak, żebyś um, traciła kontrolę nad sobą, tak żebyś nie panowała nad sobą emocjonalnie. Każdy twój wybuch agresji to jest twoja bezsilność i to buduje toksyka, bo to dla niego jest informacja: mam cię, mam nad tobą kontrolę, mam na ciebie taki wpływ. Więc on tego szuka. On szuka tego, żeby poczuć, że ma nad kimś kontrolę. Ma nad kimś władzę, może kimś dyrygować. Odpowiadając na pytanie tytułowe, czy toksyk za nami może tęsknić? Nie w tym ujęciu, w jakim my rozumiemy tęsknotę. My tęsknimy za człowiekiem poprzez pryzmat miłości, poprzez pryzmat bezpieczeństwa, poprzez pryzmat zaufania, poprzez pryzmat inwestycji emocjonalnej. Natomiast toksyk tęskni za dowartościowaniem, które mu dawałaś. I teraz dopóki toksyk nie znajdzie sobie nowego źródła dowartościowania, to może tęsknić za dowartościowaniem, za tym, ile korzyści mógł osiągnąć od ciebie, wycisnąć z tej cytryny. Będzie tęsknił za tym, na ile mógł cię kłamstw nabrać, jak bardzo mógł cię zdominować, ile krzywd mógł ci zrobić. Bo to wszystko dla niego to była pula dowartościowania i za tym tęsknić być może może toksyk. Natomiast toksyk nie tęskni w naszym rozumieniu tego słowa, bo e, ludzie toksyczni mają generalny problem z, emocjon- z emocjonalnością oraz z empatią. Nie, toksyk nie tęskni za tym, że go kochałaś, że za nim tęskniłaś, że o niego dbałaś, że przejmowałaś się jego rodziną. On nie, nie tęskni za tym. On tęskni za energią, którą z ciebie spijał, wysysał i karmił siebie, budował siebie. W taki sposób funkcjonują toksyczni ludzie. Więc mimo, że może ci to w tym momencie łamać troszeczkę serce, prawda jest taka, że musimy zrozumieć, że oczekujemy bardzo często od osoby zaburzonej emocjonalnie, żeby funkcjonowała jak zdrowa osoba emocjonalnie, co się nie wydarzy. Oczekujemy od ludzi, którzy mówią w innym języku, żeby zrozumieli nasz język. Widziałyście takie sytuacje? Jak człowiek mówi po polsku, ale ja poproszę pana, czy ja mogę wejść na tą łódkę? pięć euro, tak, kartą? Mm, okej. I e, próbujemy się dogadać, ale mówimy w dwóch różnych językach, więc nie. On cię nie zrozumie. On nawet nie rozumie tego do końca, jak my czujemy. Bo on tego nie doświadczył. Rozumiecie? Więc mm, to są nasze oczekiwania, które tutaj e, powodują rozczarowanie. Oczekujemy od osoby, która nie jest w stanie czuć tak jak my, żeby czuła tak jak my, żeby przeżywała tak jak my. Bo z kolei my z tego czerpiemy dowartościowanie. Dziewczyny, to jest nasze ego.
Tak, mamy siniaki na tym ego po rozstaniu, tak czujemy się troszeczkę słabiej ze sobą. E, związki toksyczne mają też to do siebie, że jesteśmy wycieńczone, układ nerwowy wycieńczony, ciało fizyczne też wycieńczone po tylu nieprzespanych nocach, przepłakanych dniach. Dajcie sobie czas, a ego karmimy z innego źródła. Powtarzam Wam, e, nie szukajcie tego dowartościowania, bo cały czas jesteście zawieszone poniekąd w przeszłości, czekając na informację, na dowód, że byłam wystarczająco dobra. Dla kogoś, kto niestety nie rozpoznaje pewnych wartości. Dla niego wartością jest, z kogo mogę dzisiaj ściągnąć energię, z kogo mogę dzisiaj ściągnąć informację, że jestem ważny, że zawsze mam rację, że tak będę mógł nad tobą dominować. I teraz mm, toksyk oczywiście to jest osoba, która jest niesamowitym aktorem najczęściej, bo idąc przez życie na przestrzeni lat obserwuje zachowania różnych ludzi i uczy się tych zachowań. Więc w momencie, w którym będzie chciał do nas wrócić jako do łatwego źródła dowartościowania, bo my już sobie na wiele z nim pozwoliłyśmy. My już te granice naprawdę obniżałyśmy tyle razy, że najłatwiej jest mu wrócić do nas, żeby znowu dostać to niesamowite uczucie dowartościowania, bo przez tydzień może być cudownie. On Wam może obiecywać naprawdę zmianę, złote góry. To też jest bardzo typowe dla toksycznych ludzi, że będą Wam obiecywali wycieczki, romantyczne weekendy, że wszystko to, co chcesz. To jest wyuczone zachowanie, które ma za zadanie dać Ci znowu nadzieję, że będzie dobrze. I kiedy dasz się złapać na haczyk i przez tydzień będzie love bombing, bo nie może być od razu przecież źle, bo złapiesz się na tym, że coś tutaj nie gra. Więc przez tydzień znowu będziesz dowartościowana, będziesz najpiękniejsza, wyjątkowa i tak dalej, i tak dalej. A po tygodniu wróci ten sam okrutny człowiek. Okrutny człowiek. Więc y, powiem Wam, kobietki, nie dajcie się złapać na to, y, kiedy on mówi, że tęskni, że kocha, jak nigdy wcześniej nikogo. Bo to oczywiście jest niestety tylko gra aktorska, która ma doprowadzić go do konkretnego celu. A celem jest znowu czerpać dowartościowanie od kobiety, od której wiem, że mogę dostać dowartościowanie. Dlaczego? Bo ona mnie kocha. Więc ona dużo zniesie dla mnie. Więc ona pozwoli mi na wiele. Więc będę mógł nią manipulować na lewo i prawo, a ona ze mną zostanie. Wystarczy dać jej nadzieję. I dziewczyny, te nasze uszy, kiedyś już o tym mówiłam, że to byłby hit sprzedażowy z zakresu randkowania. Zatyczki do uszu dla nas. Serio. Dajemy się złapać na kolejne cykle toksyczne. Bardzo Wam kibicuję, żeby nie musiało być ich bardzo, bardzo dużo. Sama pamiętam, że zgodziłam się na wiele i dawałam e, kolejne szanse, nawet nie dwie, tylko to już będą dziesiątki. E, Musiałam tych cykli przejść bardzo dużo, żeby uświadomić sobie, że te słowa to są kłamstwa i że za każdym razem wracam do punktu wyjścia, a nawet kończę w dużo gorszym miejscu niż poprzednio, żeby w końcu powiedzieć dość. I um, ja Wam kibicuję, żebyście nie wypierały tego, co doświadczacie, ufały swoim emocjom i po prostu walczyły o czas, bo, bo czas jest największą wartością w naszym życiu. Także odpowiadając na pytanie, toksyk tęskni, ale tęskni za dowartościowaniem. Więc y, pamiętajcie też, że czasami bywa tak, że y, nasi toksyczni partnerzy bardzo szybko idą do przodu, bardzo nas to boli, ale to jest tylko dlatego, że udało mu się znaleźć inną kobietę, która bardzo szybko da mu dowartościowanie. I to jest tylko tyle. Cała ta gra, całe jego życie to jest tylko i wyłącznie poszukiwanie kolejnej ofiary. Może być ich kilka na raz. Zawsze jest ta jedna, z której można spić najwięcej energii, która najbardziej obniży granice, która jest tą dobrą dziewczyną, która kocha, która wierzy, która ma nadzieję. Pamiętajcie, że ci ludzie czasami odpuszczają łatwo, kiedy mają źródło dowartościowania zazwyczaj zapewnione, ale czasami wracają do nas i walczą o nas. I jest love bombing niesamowity, dlatego że z nową osobą musiałby być tym cudownym człowiekiem, którym był z tobą na początku, przypominam, przez długi czas. Przez długi czas, żeby ta osoba zaufała, opuściła gardę, żeby zakochała się, zauroczyła się na tyle, żeby on mógł zacząć etap dewaluacji, etap manipulacji, gaslightingu, e, flying monkeys i tak dalej, i tak dalej, i cała ta kampania toksyczna, która się dzieje w toksycznych relacjach. Więc ty jesteś dalej najczęściej najłatwiejszym i najszybszym źródłem dowartościowania. Dlatego też toksyk po rozstaniu czasami wraca i to wraca w pięknym stylu, nie? Albumy ze zdjęciami misie, czekoladki, pizza, przeprosiny i randka i w ogóle cudowna intymność i tak dalej, i tak dalej. Nie dajcie się nabrać, dziewczyny, bądźcie smart, bo to jest tylko i wyłącznie gra aktorska. A jeżeli chodzi o tęsknotę, powtarzam Wam, on tęskni tylko za dowartościowaniem, a Wy z kolei nie szukajcie tego dowartościowania od niego, nie szukajcie dowodu od człowieka, który jest zaburzony, bo jest. Znajdźcie to dowartościowanie w swoim życiu, same sobie zróbcie, same sobie wyhodujcie, same sobie dajcie, bo tego Wam nikt nie odbierze. I to jest jedna z tych prac, które się naprawdę opłacają na całe nasze życie. Więc proszę, niech Cię nie boli to, że nie walczy, jeśli nie walczy. Proszę, nie szukaj z ciekawości e, informacji na ten temat, bo de facto to niczego nie zmienia. Twoje ego tak, może tańczyć salsę przez chwilę, ale uwierz mi, twoje ego może tańczyć salsę z bardzo wielu innych przyczyn. Z toksykami najlepiej mieć dożywotni no kontakt, przypominam, to jest moje osobiste zalecenie, najlepsze na świecie i wierzę w to Podpisuję się na sto procent pod tym. Dziewczyno, tymczasem trzymam za Ciebie kciuki, wysyłam Ci gorącego buziaka z Hiszpanii, zapraszam Cię na konsultację, jeżeli masz taką potrzebę. Wszystkie informacje są w pudełeczku pod spodem, pod filmem. Kurs Reset dalej jest dostępny, jeżeli chcesz popracować nad sobą. Kobietko, do zobaczenia jak najszybciej, a tymczasem życzę Ci fantastycznego dnia. Buziaki!